Witam Was w podcaście Historia według dzieci, odcinek 124, Rudolf Weigl. Dzisiaj będziemy mówić o chorobie, której kiedyś bali się wszyscy. Dzisiaj wielu ludzi nawet nie zna nazwy tej choroby. Dlaczego? Dlatego, że ludzie ją pokonali. Tą chorobą był tyfus. Tym, który pokonał tą zarazę, był Rudolf Weigl. Zanim jednak powiemy o nim coś więcej, przypomnijmy, jak straszna była to choroba. W 1492 roku Hiszpanie zdobyli Granadę. Była to taka wojna. Katolicy pokonali tam muzułmanów. Umarło wtedy 20 tysięcy żołnierzy katolickich. Być może myślicie, że zginęli oni na tej wojnie, walcząc z muzułmanami. Prawda jest jednak taka, że w walce zginęło tylko 3000, a aż 17 tysięcy zmarło na tyfus. Ta choroba zabijała też później. Na przykład podczas I wojny światowej na tyfus zmarło około 3 milionów ludzi. Gdy Maria Skłodowska miała 9 lat, na tyfus zmarła jej siostra. Także Anna Frank, o której może słyszeliście, Anna Frank także zmarła na tyfus. Podczas II wojny światowej na tyfus umierała co trzecia osoba, która zachorowała. Tak więc jak ludzie zachorowali na tyfus, to co trzecia osoba umierała. Tej choroby bali się naprawdę wszyscy. Znalazło się kilku lekarzy i naukowców, którzy próbowali znaleźć lekarstwo albo szczepionkę na tyfus. Niestety wielu z nich też się zaraziło i zmarło. Tak więc leczenie tyfusu, szukanie szczepionki, szukanie lekarstwa było bardzo groźne. Lekarz, który próbował to zrobić, musiał mieć kontakt z chorymi i często też się zarażał i później umierał. Tak więc leczenie tyfusu, szukanie szczepionki na tyfus było bardzo niebezpieczne. Można było od tego umrzeć, bo bardzo łatwo można było się zarazić. Jak szybko się rozprzestrzeniała ta choroba, świadczy pewna historia z Anglii. W 1577 roku do sądu w Oksfordzie przyprowadzono ludzi z więzienia. Ci ludzie byli chorzy na tyfus. Podczas rozprawy w tym sądzie zarazili się wszyscy, którzy tam byli obecni, łącznie ze strażnikami i sędziami. Większość z tych osób, które były tam w tym sądzie, zmarło. Właśnie taką chorobą chciał się zająć Rudolf Weigl. Zanim jednak do niego przejdziemy, przypomnijmy trochę historii Polski. Kiedy Polska odzyskała niepodległość po zaborach?
1918.
A kiedy Rudolf Weigl został Polakiem?
Też 1918.
Czy to znaczy, że Rudolf Weigl nie był Polakiem, jak nie było Polski?
Jak nie było Polski, to chyba nie.
Kim byli rodzice Rudolfa?
Więc jego rodzice pochodzili z Czech i z Austrii i on ma nazwisko pochodzenia niemieckiego, dlatego że w Austrii też był taki język podobny, czyli niemiecki, ale jego przybrany ojciec był z Polski, więc on się uznawał za Polaka.
Ojcem Rudolfa był Austryjak. Pewnie słyszycie to w tym nazwisku, Weigl. Nie jest to polskie nazwisko, bo jego ojcem był właśnie Austriak. Austriacy też mówią po niemiecku. Tak więc jego ojcem był Austriak, a matka była Czeszką. Gdy jednak jego ojciec umarł, jego mama wyszła drugi raz za mąż. Wyszła za mąż za polskiego nauczyciela, który nazywał się Józef Trojnar. Był on profesorem w gimnazjum.
A umiał rozmawiać po polsku?
Ten ojczym, czyli przybrany ojciec Rudolfa, nauczył go mówić po polsku. Czy jednak może być Polakiem ktoś, kogo ojciec był Austriakiem, a matka Czeszką?
To jest takie dziwne pytanie, bo jeżeli on się na przykład wychowywał całe życie w Polsce i miał większą styczność z polskim, no to bardziej on się czuł jako Polak.
Teraz by się pewnie był po prostu dual, bo rodzice byli z Austrii, no mama była powiedzmy z Austrii, a tata był z Polski, więc i stąd, i stąd, ale my się przedstawiamy jako Anglicy, no bo się urodziliśmy w Anglii, ale jednak gdzieś tam Polska, z Polski nasi rodzice są.
Wolał być Polakiem i móc sobie badania robić.
W sensie ja się bardziej uznaję za Polkę niż za Angielkę, ale to już są takie kwestie bardziej
Rudolf Weigl zawsze uważał się za Polaka. W 1918 roku powstała ponownie Polska. Ludzi pytano wtedy o obywatelstwo. Każdy się wtedy określał, czy jest Polakiem, Niemcem, Austriakiem, Czechem, Ukraińcem, czy może jeszcze kimś innym. Rudolf Weigl uważał się za Polaka. A gdzie on pracował w wyzwolonej Polsce?
w Lwowie.
To jest teraz Ukraina, Lwów.
Ale kiedyś to należało długo do Polski.
Rudolf Weigl został profesorem na Uniwersytecie we Lwowie. Postanowił znaleźć szczepionkę na tyfus. Wraz z grupą asystentów wynalazł taką szczepionkę i uratował wielu ludzi jeszcze przed II wojną światową. A ile osób uratował podczas II wojny światowej?
5000.
Nie wiemy, ile osób uratował, lecząc je. Rudolf Weigl zrobił tyle szczepionek, które uratowały mnóstwo ludzi. Nie wiemy dokładnie, ile osób uratował w ten sposób. Gdy jednak mówimy, że uratował 5000 osób, chodzi o coś zupełnie innego.
Gdy wybuchła II wojna światowa, Lwów zajęli najpierw Rosjanie, a potem Niemcy. I właśnie w tym okresie profesor Weigl uratował około 5000 ludzi. Rudolf Weigl potrzebował ludzi do pracy w swoim laboratorium. Podczas II wojny światowej Niemcy chcieli zabić wiele osób, na przykład profesorów we Lwowie, Żydów i jeszcze inne osoby. Profesor Weigl dawał takim ludziom pracę w swoim laboratorium. Niemcy bardzo bali się tyfusu i nie przeszkadzali profesorowi. Wszystkie osoby, które pracowały u niego, były bezpieczne. Pracował tam na przykład wielki polski matematyk, profesor Stefan Banach. Ale jaką pracę dał tym ludziom Rudolf Weigl? Aby zrozumieć, dlaczego mógł uratować tylu ludzi, aż 5000, trzeba zrozumieć, jaką pracę ci ludzie robili w jego laboratorium. Oni pracowali przy wytwarzaniu szczepionki na tyfus. A jak się robiło taką szczepionkę?
Ta szczepionka była robiona w dziwny sposób. Najpierw musieli znaleźć wszy, które były zdrowe w miarę. I jest całkiem ich sporo, bo były tak malutkie, że potrzebowali całkiem sporo tych wszy. I potem je przez 12 dni karmili, żeby urosły. Potem tam do jakichś pudełeczek i karmili krew ludzi, żeby sobie wypili krew. Potem jeszcze przez 5 dni karmili, potem wstrzykiwali jakąś bakterię im w żołądek i potem te żołądki wyciągali, tam coś z tym robili i potem z tego była właśnie szczepionka.
Aby wyprodukować szczepionkę, trzeba było złapać wszy. Żywią się one krwią ludzką. Tak więc wszy wkładano do pudełeczka, a to pudełko przykładano do nogi ludzi, którzy tam pracowali. Praca polegała właśnie na tym, że oni karmili swoją krwią te wszy. Te wszy ich gryzły, wysysały krew i w ten sposób te wszy się odżywiały. Tak więc praca polegała na karmieniu wszy. Po kilku dniach w takie nakarmione wszy wstrzykiwano bakterie tyfusu. Później ponownie przez parę dni karmiono te wszy na nogach ludzi. Potem z tych wszystkich wszy wyciągano wnętrzności i właśnie z tego robiono szczepionkę. Właśnie tak Rudolf Weigl uratował tysiące ludzi. Zatrudniał ich u siebie jako karmicieli wszy. Na przykład profesor matematyki Stefan Banach pracował u niego i na swojej nodze karmił wszy. Był to wtedy jedyny sposób produkcji tej szczepionki. I z tego powodu Niemcy zgadzali się na to, aby Rudolf Weigl zatrudniał tyle osób. Tacy ludzie, którzy karmili wszy, mieli na nodze ślady ich ugryzień i nie mogli się drapać w te miejsca.
Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić.
Profesor Weigl uratował miliony ludzi przez to, że wynalazł szczepionkę na tyfus. Uratował kolejne tysiące przez to, że podczas wojny, kiedy Niemcy chcieli zabijać ludzi, on brał ludzi do pracy, do pracy przy karmieniu wszy i w ten sposób uratował około 5000 ludzi. Na koniec powtórzmy. Czy pamiętacie, gdzie pracował profesor Weigl?
W Lwów.
Rudolf Weigl pracował na Uniwersytecie we Lwowie i tam około 1920 roku odkrył szczepionkę na tyfus.
Bo Lwów kiedyś należał do Polski.
W okresie międzywojennym, czyli między I i II wojną światową, Lwów był polskim miastem. A ile osób podczas II wojny światowej uratował profesor Weigl?
5000.
On uratował te 5000 osób przez to, że dał im pracę jako karmiciele wszy, ale oczywiście uratował także miliony innych osób, które mogły dostać jego szczepionkę. Historia Rudolfa Weigla jest bardzo ciekawa. Urodził się on w Austrii, ale w 1918 roku Polska odzyskała niepodległość, więc mieszkał w Polsce, we Lwowie. Ale w 1939 roku Lwów zajęli Rosjanie. Potem w 1941 ten sam Lwów zajęli Niemcy, a w 1944 ponownie Rosjanie. To miasto przestało być wtedy polskim miastem, więc profesor wyjechał do Krakowa. Wielokrotnie proponowano, aby dostał Nagrodę Nobla. Niestety nigdy do tego nie doszło. Na koniec chciałbym was zapytać, co wy myślicie o tym? Czy Rudolf Weigl był Polakiem? On sam się za takiego uważał, ale przecież jego tata był Austriakiem, a mama była Czeszką. Czy więc ktoś taki mógł być Polakiem? Napiszcie mi proszę w komentarzu. Dzięki niemu, dzięki Rudolfowi Weiglowi, dzisiaj wielu ludzi nawet nie zna nazwy tyfus. Jest to jedna z tych chorób, które kiedyś zabijało mnóstwo ludzi. Dzisiaj tyfus nie jest groźny, a to dzięki badaniom Rudolfa Weigla. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Jeżeli podobała się Wam ta audycja, proszę podzielcie się nią z innymi. Na dzisiaj to już koniec. Do usłyszenia niedługo.